You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.
Powoli dwa tysiące dwunasty rok dobiega końca. Atmosfera świąt udziela się już chyba każdemu. Właśnie w tym okresie, na przełomie listopada i grudnia, we Wrocławiu odbywają się od dwudziestu jeden lat wrocławskie promocje dobrych książek. Zapraszam na relacje z tego wydarzenia, na rozmowę z organizatorami, z wystawcami, z autorami oraz uczestnikami targów. Przychodząc na dzisiejszą edycję, zastanawiałam się nad poprzednimi i okazuje się, że razem z atmosferą świąteczną na myśl przychodzą mi wrocławskie promocje dobrych książek. Czym różni się ta edycja od poprzednich?
Przede wszystkim tym, że jest znacznie więcej wydawców. Mamy trzydzieści procent wydawców więcej niż w ubiegłym roku. Czyli w ubiegłym roku przekroczyliśmy magiczną setkę, dzisiaj ponad sto trzydzieści stoisk. Także, no, ale też właśnie świąteczną taką przedmikołajową atmosferą, tak? Zawsze tak jest w czasie promocji dobrych książek, że jest to czas dla ludzi, żeby kupić sobie prezenty na Mikołaja, na podchoinkę, zobaczyć, co jest ciekawego, co nowego.
Nowa książka, dwa dni temu wydana. Proszę powiedzieć, jak wyglądał proces pisania książki i ten moment dzisiejszy, kiedy jest świeża promocja.
E, to znaczy ja powiem tak, że ja jestem w tej komfortowej sytuacji, że sama mam dwójkę dzieci, które czytać bardzo lubią. E, w związku z tym jestem zasypywana masą próśb o to, żeby, żeby opowiadać im bajki. I zwykle jest tak, że jak taką bajkę wymyślimy, a ta bajka mi się szczególnie jakoś podoba, a to ja później zasiadam do komputera i sobie taki szkic gdzieś tam notuję. I z naszą Pafnucym było bardzo podobnie. E, bardzo chciałyśmy wymyśleć coś fajnego o smoku. E, I pewnego wieczoru wpadłam na pomysł napisania historii o pewnym smoku, który budzi się w smoczej krainie i z przerażeniem odkrywa, że jest ostatnim smokiem i musi przenieść się do krainy ludzi po to, żeby odnaleźć dziewczynkę, która go wymyśliła i jej o sobie przypomnieć. A cały problem w tym, że dziewczynka niestety w międzyczasie dorosła.
Jak wiadomo, dorośli nie za bardzo potrzebują wymyślonych przyjaciół i trzeba coś z tym faktem zrobić. Ja nic więcej nie zdradzę. Wszystkich Państwa zapraszam serdecznie do, do tego, żeby do tej książeczki zajrzeć i ją przeczytać. A tutaj na targach no myślę, że, że, że smok będzie się podobał, zwłaszcza że jest taki akcent świąteczny, a święta mamy za pasem, więc myślę, że, że każdy znajdzie w tej książce coś dla siebie.
To jest świetny pomysł na to, żeby zrobić komuś prezent zarówno mikołajkowy, jak i pod choinkę. Jak wyglądają rysunki w, w tej książce, ponieważ rysunki w książkach dla dzieci to bardzo istotna rzecz.
Ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Na szczęście ilustrację robiła ta sama pani, która robiła ilustracje do mojej wcześniejszej książki Do marzenia. One są przepiękne, kolorowe, wesołe. Nie są to ilustracje takie ociekające złotem i kolorystyką, jak to czasami bywa z książkami dla dzieci, ale wiem, że przy, przykuwają uwagę małych czytelników. Mi osobiście bardzo się podobają. Jak ja zobaczyłam okładkę Pafnucego, to myślałam sobie, tak, to jest dokładnie ten smok i on tak właśnie miał wyglądać. Także okazało się, że z ilustratorką świetnie, świetnie się rozumiemy. I myślę, że dzieciom też będą się podobały.
Wydawnictwo Sonia Draga po raz czwarty na wrocławskich promocjach dobrych książek. Jestem bardzo ciekawa, z jakimi zapytaniami zwracają się do Was czytelnicy, które z książek cieszą się największą popularnością i budzą najwięcej emocji.
Zacznę od tej, która budzi najwięcej emocji, czyli pięćdziesiąt twarzy Greya i drugi tom Ciemniejsza strona Greya. To są książki, które sprzedają się szaleńczo, nie tylko we Wrocławiu. Ale wrocławianom szczególnie chcielibyśmy polecić autorkę Charlotte Link. To jest niemiecka pisarka znana z świetnych kryminałów, thrillerów z podłożem psychologicznym, świetne czytadła na długie jesienne i zimowe wieczory.
A prywatnie książki dla dorosłych, co to znaczy dobra książka?
Dobra książka dla dorosłych dla mnie to jest taka, przez którą nie mogę spać. To znaczy taka, do, do której zasiadam i dopóki nie skończę, nieważne jak bardzo byłabym zmęczona, nie potrafię się od niej oderwać. E, oczywiście bardzo wiele zależy od nastroju, bo czasami mam ochotę na książkę, która mnie wciągnie jakąś tajemnicą, czasami po prostu powieść obyczajową. E, bardzo dużo właśnie od nastroju tutaj zależy, e, ale myślę, że właśnie w moim przypadku to jest taka, ta, taka książka, która, która też po sobie pozostawia jakiś ślad. I ja po przeczytaniu, po zamknięciu ostatniej strony, e, ja ją na bardzo długo, długo pamiętam.
Dobra książka to przyjemność czytania, możliwość usiąścia w fotelu z ciepłą herbatką, kocykiem, książką i po prostu zapomnienie o całym otaczającym nam świecie, o tym pędzie, który wokół nas. Po prostu taka naprawdę chwila relaksu dla siebie.
Patrząc na to, że pisze Pani książki dla dzieci, to co to znaczy dobra książka dla dzieci?
Ja myślę, że książka dobra to jest taka, która z jednej strony przykuje uwagę tego małego czytelnika, bo te pierwsze książki, one są szczególnie dla dzieci ważne, bo jeżeli my ich na, jeżeli my dzieci na tym pierwszym etapie tej pierwszej przygody z książką zniechęcimy do czytania, no to później niestety to będzie procentowało w kolejnych latach. Ale oprócz tego, że książka powinna być interesująca, ciekawa, zabawna, to powinna też nieść ze sobą jakieś przesłanie, jakieś wartości. I bardzo się cieszę, że takie targi jak dzisiaj odbywają się również właśnie we Wrocławiu, ale nie tylko, bo w Warszawie, w Krakowie, bo rzeczywiście można znaleźć na pewno naprawdę mnóstwo ciekawych książek, które, które czegoś uczą i, i które pomagają nam, rodzicom, też w wychowaniu naszych dzieci.
Zawsze towarzyszy takie pytanie podczas e, tego rodzaju wydarzeń, czy ludzie czytają książki, czy jest duże zainteresowanie książkami?
Różne są opinie, tak? Wydawałoby się, że ludzie nie czytają, ale ci, którzy tu przychodzą, czytają i to widać po tym, że jednak książka jest dla nich takim towarzyszem życia. I życzmy sobie, żeby tych ludzi, którzy uwielbiają obcować z książką, było jak najwięcej. Bardzo zależy nam na tym również jako wydawnictwu, żeby nowe, młode pokolenia uczyły się tego, że książka jest najlepszym przyjacielem człowieka.
A jeżeli chodzi o tradycyjną książkę i książkę w postaci audiobooków, jak Pani myśli, jak audiobooki będą się pojawiać na wrocławskich promocjach dobrych książek? Czy będą się pojawiać, czy zostaną Państwo bardziej przy tradycyjnej formie książki?
Znaczy w tej chwili jest tak, że z reguły wydawcy, wydając papierową wersję książki, wydają również audiobooka, bo jest to wygodne, znaczy jest to tanie, natomiast znacznie zwiększa atrakcyjność książki. No weźmy sobie książkę, która na przykład powiedzmy ma trzysta stron, tak? Zanim ją człowiek przeczyta, no to mija trochę czasu. Często łączą to ludzie, tak? Czytają wieczorem, a w korkach słuchają i już jakoś im to szybciej idzie. Także, że wydawcy bardzo często łączą te dwie wersje, więc myślę, że to nie jest konkurencja, tylko pewnego rodzaju uzupełnienie.
Dwudziesta pierwsza edycja wrocławskich promocji dobrych książek. Nagroda najważniejsza w ciągu tego, tej edycji konkursu, czyli Pióro Fredry, powędrowała do wydawnictwa Arkady za książkę pięćdziesiąt pięć skarbów Polski. Ogromne wydarzenie, serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo. Nieskromnie powiem, że jesteśmy już trochę rozpuszczeni przez Wrocław i wrocławskie jury, bo to już chyba dziewiąte albo jedenaste pióro Fredry w naszej kolekcji. Tak się zdarzyło rzeczywiście, że w tym roku otrzymała ta książka właśnie, książka pani profesor Marii Poprzęckiej, prezentująca największe polskie skarby, najcenniejsze dla Polaków obiektów. Natomiast książka ta powstała z okazji pięćdziesiątej piątej rocznicy powstania wydawnictwa Arkady. Taki też był zamysł właśnie, żeby wybrać pięćdziesiąt pięć skarbów.
Gdybyśmy mogli porozmawiać ciut więcej o, o książce pięćdziesiąt pięć skarbów, co mianem skarbu jest określone?
Oj, to bardzo trudne pytanie. Szczerze mówiąc, należałoby o to pytać samą panią profesor. Natomiast jeśli państwo pozwolicie, to mogę zacytować fragment. Skarb. Słowo, którym nazywamy coś dla nas najcenniejszego. Skarb może mieć postać materialną, być kosztownym i kunsztownym przedmiotem o ważnej funkcji sakralnej lub świeckiej, mszalnym kielichem, monstrancją, królewską koroną, ale może też być czymś z pozoru materialnie nic nie wartym, jak drobne szczątki ciał świętych, dla których wspaniałe złote relikwiarze są zaledwie oprawą. Skarb może wreszcie być czymś o wartości niematerialnej, pamięcią, uczuciem, widokiem, może być wreszcie najdroższą nam osobą. Skarb państwa to dający się wycenić majątek publiczny, olbrzymi zasób wszelkich dóbr materialnych i tak dalej, i tak dalej. Macie Państwo tylko próbkę wspaniałego języka pani profesor Marii Poprzęckiej, najlepszej, mm, tak, dobrze powiedziałem, największej znawczyni sztuki polskiej w dwudziestym wieku, w dwudziestym pierwszym wieku. Wspaniała książka, serdecznie Państwu polecam. Słyszycie Państwo, jak ona brzmi, jaki piękny język. Pani profesor wybrała tu pięćdziesiąt pięć skarbów, gdzie najpierw pierwszą część poświęciła esejowi o samym skarbie, którego tu właśnie czytaliśmy, a później poszczególne obiekty są właśnie przez panią profesor opisane w podobny sposób. Także serdecznie Państwu polecam, bo jest to niezwykła książka, tania, wspaniała, po prostu wspaniała. Tym, cen, tym bardziej jesteśmy wdzięczni jury, że dostrzegło tę książkę, zwłaszcza że jak wiemy, w tym roku ukazało się ogromne tomisko, wspaniałe architektury we Wrocławiu, czy architektury wrocławskiej, nawet dokładnie, przepraszam, nie pamiętam, ale to niezwykły album, a mimo to jury wrocławskie doceniło naszą warszaw-, warszawską książkę. Także serdecznie dziękujemy.
Patrząc na tą edycję wrocławskich promocji dobrych książek, dwudziesta pierwsza edycja, jak pani tą edycję ocenia?
Ja w ogóle jestem bardzo szczęśliwa, że Wrocław takie targi organizuje. Ja miałam przyjemność być gościem też na targach w maju, tej, tej książki dziecięcej. No i powiem szczerze, to jest dla mnie jako autorki jest to bardzo ważne, bo mam okazję się spotkać z czytelnikami, porozmawiać, czasami nawet dowiedzieć się, jakich książek poszukują i o czym warto napisać, co interesuje dzieci. Więc z mojego punktu widzenia jest to, no, jest to fantastyczny, fantastyczny pomysł. A książka jest taką bardzo fajną alternatywą dla telewizji, dla internetu, dla tego, z czym sama walczę w przypadku moich dzieci. Więc bardzo się cieszę, że, że dzieci mają okazję do tego, żeby też spotkać autorów, zobaczyć też, że za każdą książką jest schowana praca też jakiejś konkretnej osoby i myślę, że to też dla nich może być, nie tylko dla dzieci, ale też dla dorosłych, jakaś forma właśnie zachęcenia do tego, żeby po tą książkę jednak sięgnąć.
You're unbelievable. You're unbelievable. You're unbelievable.